Pomimo jednak tej ostatniej kompromitującej wręcz wpadki, nasz Tomasz Hajto myślę, że chyba może być zadowolony ze startu tej rundy wiosennej, bo przecież w pierwszych 7 kolejkach notujemy 4 zwycięstwa i 3 remisy. Po 24 kolejkach mamy 56 punktów i 5 oczek przewagi nad Hanowerem. To niedużo, ale jednocześnie cieszy duża, aż 15-punktowa przewaga nad ciągle groźnym trzecim VfB Stuttgart. Witam wszystkich bardzo serdecznie w 15. odcinku naszej odbudowy Schalke 04. I tak od razu na wstępie muszę Was przeprosić za kondycję mojego głosu, a to za sprawą jakiejś infekcji, grypy czy czegoś podobnego. COVID już wykluczony, bo test zrobiony, wyszedł negatywny. Ale jako że czasu nie ma i zarówno nasz Tomasz Hajto czeka, ale przede wszystkim Wy, drodzy widzowie, czekacie na kolejny odcinek, no to nie może być mowy o taryfie ulgowej. Ja pomimo swojej nie najwyższej może formy biorę się ostro za dalszą narrację naszej kariery w Die Königsblauen. W kalendarzu 1 marca, tak więc czas na comiesięczną kontrolę finansów klubu, do której chyba się już przyzwyczailiśmy. Spójrzmy zatem, bilans ogółem prawie minus 13 milionów euro, a więc nie jest dobrze, a będzie jeszcze gorzej. No i pięknie, Raja Dainuri grypa, może się ode mnie zaraził, no bo od kogo innego, no w każdym razie niezdolny do gry przez 5 do 12 dni. No i ponownie na lewej obronie będzie musiał go zastąpić Kerim Çalhanoğlu. Zarząd jest ogólnie zadowolony ze stylu, w jakim prowadzi zespół nasz Tomek Hajto, cena końcowa plus 4, ale ta składowa za same mecze, no niestety już jest tylko minus 3. No owszem, ostatnio wpadły tam jakieś remisy, no ale przecież jesteśmy wciąż na pierwszym miejscu w tabeli, no naprawdę ciężko dogodzić prezesowi. Zarówno atmosfera w szatni, jak i poparcie dla menedżera bardzo dobre, no to cieszy, a jedynym liderem zespołu po odejściu naszego weterana, golkipera Farmana, jest nasz Wiking, Wiktor Palsson. No i już przechodzimy do naszego pierwszego spotkania ligowego w marcu, a będzie to ciężkie starcie, co prawda na naszym Arena auf Schalke, ale za to z bardzo mocnym VfB Stuttgart, które przecież przed sezonem było typowane jako numer 1 w drugiej Bundeslidze. To mecz tym ważniejszy, że ewentualne zwycięstwo pozwoli nam powiększyć przewagę nad przecież trzecim w tabeli VfB Stuttgart, no i tym samym mieć większy komfort w drodze do awansu do tej upragnionej pierwszej Bundesligi. O porażce nawet nie wspominam, bo efekt będzie oczywiście odwrotny. Przed tym spotkaniem nie możemy skorzystać co prawda tylko z jednego zawodnika, ale za to z jakiego? Naszego podstawowego lewego obrońcy, który jest kontuzjowany, a właściwie jak wiemy chory na grypę Nuri. Będzie go musiał zastąpić Çalhanoğlu, oby tylko z dobrym efektem. A reszta piłkarzy to już nasz pierwszy garnitur, tak więc wychodzimy tym, co mamy najlepsze.
5 marca, godzina 13:30, nasz Veltins Arena, no i wielki hit tej kolejki drugiej Bundesligi. Nasza formacja dla wszystkich oglądających transmisję telewizyjną i jeszcze VfB Stuttgart 5-3-2 na ataku Marmoush i Ercan Kara. No i jeszcze czekamy na tabelę, którą zaprezentuje nam realizator, no i oczywiście gospodarze po 24 kolejkach 41 punktów na trzecim miejscu. Rzut wolny dla naszego zespołu, Harit ostro centruje piłkę, Boujellab tam uderzał, ale niestety zbyt słaby ten strzał. Karbownik będzie wznawiał grę wyrzutem piłki z autu, tak jest, Matondo ruszył dynamicznie do przodu, wycofał Karbownik, Fein prostopadle pole karne, Matondo płaskie dośrodkowanie, ależ tu się znalazł Fabio Silva, dosłownie nabiegał na tą piłkę, tylko dołożył nogę i mamy w 40 minucie prowadzenie, no w końcu jest 1-0 za sprawą naszej bestii. No i to jest koniec pierwszej połowy, w której powiedzieć, że niewiele się w niej działo, no to jak nic nie powiedzieć, my oddajemy łącznie zaledwie dwa strzały, a Stuttgart tylko jedna próba uderzenia na naszą bramkę, na dodatek niecelna. No kibice mogą być rozczarowani, ale najważniejsze, że prowadzimy. Goście przy piłce wychodzą z własnej strefy obronnej. Diop, dalekie zagranie na prawe skrzydło, Silas, Endo do przodu, Ercan Kara, ale tu pod naciskiem naszych zawodników wycofuje Endo, Diop, ponownie konstruują od początku. Endo do przodu, Silas, zagranie na wolne pole, ależ jest niebezpiecznie, Marmoush wychodzi, potężne uderzenie, ale Miller fantastycznie przerzuca piłkę. Rzut rożny dla Stuttgart, Marmoush, dośrodkowanie na drugi słupek, Ercan Kara tam uderza z główki, ale na nasze szczęście bardzo niecelnie. Rzut wolny dla naszego zespołu, Karbownik, Palsson tutaj zamyka, no ale fatalnie przestrzelił nad poprzeczką. 61. minuta, no i zmieniamy tradycyjnie już słabo grającego Harita, w jego miejsce Marius Bulter. 80. minuta i Adriana Feina w środku pola zastąpi Can Bozdogan. Zawodnicy gości rozpoczynają grę wyrzutem piłki z autu, no do końca spotkania już naprawdę niewiele pozostało czasu utrzymać to prowadzenie. To skromne 1-0, ale kolejny atak sunie Silas, dośrodkowanie Klimowicz, uderzenie, ależ minimalnie chybił na nasze szczęście. Doliczony czas gry, jeszcze taka zmiana na czas, słaby Çalhanoğlu zostanie zmieniony przez Arbnor Aliu. No i to jest koniec tego meczu i co najważniejsze i właściwie tylko to się liczy, to wygrywamy 1-0 po bramce oczywiście niezawodnego Fabio Silwy. A w statystyki za to spotkanie to nawet lepiej nie spoglądać, bo z nich wynika jasno, że byliśmy zespołem słabszym i chyba nie do końca zasługiwaliśmy tutaj na to zwycięstwo. Dopisujemy sobie 3 punkty, ale nasza radość jest podwójna, bo w tej kolejce nasz największy rywal w walce o mistrzostwo, Hanower, zaledwie remisuje bezbramkowo na własnym terenie z Greuther Fürth. Jest naprawdę fantastycznie. Stuttgart zalicza potknięcie w walce o awans. To się zgadza, ale nas to nie interesuje. Dla nas liczy się tylko nasza coraz bardziej komfortowa sytuacja w tabeli. No niestety, Can Bozdogan kontuzja, zwichnięcie stawu skokowego, niezdolny do gry do 12 dni. To co prawda zawodnik rezerwowy, no ale i takiego szkoda. Przechodzimy już do naszego kolejnego spotkania ligowego, tym razem wyjazdowego do Hansy Rostock.
Bukmacherzy stawiają sprawę jasno, jesteśmy zdecydowanym faworytem i nie może być inaczej. Gospodarze w tym sezonie rozpaczliwie bronią się przed spadkiem, teraz są na 17. miejscu. Do wyjściowego składu wraca nasz podstawowy lewy obrońca Rajat Ainuri po wyleczeniu kontuzji. Tak więc teoretycznie wychodzimy najmocniejszą paką, jaką mamy i oczekujemy zwycięstwa. No nie może być inaczej. No i jest zwycięstwo, bo rywal został zdeklasowany, rywal został po prostu posłany przez nas na deski. Wygrywamy wysoko i pewnie aż 4-0 po dwóch trafieniach Matondo i dwóch trafieniach Fabio Silva. Co prawda współczynnik expected goals no nie sugerowałby takiego bombardowania z naszej strony, no ale w tym meczu byliśmy zabójczo skuteczni, po prostu. Na nasze konto wpadają te jakże łatwo ugrane 3 oczka, jako że w tej kolejce wcześniej Hanower zaledwie remisuje swoje spotkanie, no to tym samym powiększamy nad nimi przewagę do 9 punktów. Na trzecim Jahn Regensburg mamy przewagę już 19 oczek. No dokładnie tak, zwyciężamy zgodnie z planem, nic dodać, nic ująć, lecimy dalej. No moment, jeszcze trzeba wyróżnić MVP tego spotkania, którym jest Rabi Matondo, strzelec dwóch goli, podobnie jak Fabio Silva, ale Rabi dokłada jeszcze jedną asystę, nota końcowa 9-0, naprawdę klasowe spotkanie. Czy Fabio Silva przy tej fenomenalnej formie w naszym klubie powinien zostać powołany do pierwszej reprezentacji? No nasz Tomasz Hajto uważa oczywiście, że tak, ale czy tego samego zdania jest menedżer Portugalii Fernando Santos? No tego to już nie wiemy, czas pokaże, zobaczymy. A tymczasem coroczny nabór kandydatów na juniorów czeka na naszą ocenę. Ponownie wygląda na to, że mamy tutaj do czynienia z kilkoma naprawdę utalentowanymi zawodnikami. Przyjrzyjmy się im bliżej. 15-letni snajper Carlos Morales i naprawdę trzeba powiedzieć, że chłopak wygląda fajnie. Parę wysokich parametrów, tylko ten charakter bez troski. Defensywny pomocnik Turek Murat Ertunci. Tutaj również mamy do czynienia z naprawdę dobrymi umiejętnościami jak na ten wiek. Dodatkowo charakter dosyć profesjonalny. 15-letni ofensywny pomocnik Justin Birkel i tu również mamy bardzo dobre parametry. Te fizyczne, determinacja, charakter stanowczy, no będą z niego ludzie. No i na koniec ten najbardziej obiecujący z tegorocznego naboru, największy talent, środkowy obrońca Uwe Blume. No i rzeczywiście już na dzień dzisiejszy te jego umiejętności robią wrażenie. W przyszłości powinien z niego być klasowy zawodnik. No i oczywiście, no nie mogło być zbyt łatwo. Kontuzja naszego podstawowego, wręcz fundamentalnego środkowego obrońcy. Lukas May, naciągnięcie mięśni uda. No i nie zobaczymy go do 2 tygodni. To duże osłabienie. A my już przechodzimy do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem na naszym Arena of Schalke gościć będziemy ekipę Jahn Regensburg. Co ciekawe, goście w tym momencie są na wysokim trzecim miejscu w tabeli i nie ma co ukrywać, walczą o awans do niemieckiej ekstraklasy. Warto tu jeszcze wspomnieć, że w rundzie jesiennej tego sezonu na wyjeździe w Ratyzbonie wygraliśmy, a właściwie zmiażdżyliśmy Regensburg aż 6-2.
Czy tu będzie równie łatwo? No śmiem wątpić, no ale zobaczymy. Oczywiście przed tym meczem jesteśmy poważnie osłabieni brakiem naszej skały na środku obrony, a więc Lukasa Maja. No będzie go musiał zastąpić Marcin Kamiński, oby tylko z efektem na plus. Reszta zawodników zdrowa, bez zawieszeń, a więc do dyspozycji wychodzimy mocną paką i liczymy na zwycięstwo. No i kurwa mamy, ale nie zwycięstwo, a porażkę. Przegrywamy 1-2 na własnym stadionie i szczerze mówiąc nawet nie możemy mieć specjalnie pretensji. No może co najwyżej mogliśmy myśleć tutaj o remisie, ale zagraliśmy po prostu słabo. Jedynego gola dla naszego zespołu zdobył jak zwykle Fabio Silva, ale tego dnia to było wszystko, na co było stać nasz zespół, niestety. No i w tym momencie z 19 punktów przewagi nad trzecim Regensburgiem zrobiło się już tylko 16. No może nie tylko, może to wciąż jest aż, ale mimo wszystko no nie można było przegrać tego meczu. No pokpiliśmy sprawę i tyle. No co tu dużo mówić, fatalna kurwa ta wtopa, nie ma co dłużej strzępić ryja, jedziemy dalej. O ja pierdolę, no tośmy otrzymali kolejny cios. Nasz podstawowy w tym sezonie środkowy pomocnik Nassim Boujellab, kontuzja, niezdolny do gry aż 4 do 7 tygodni. No fatalna informacja. No a żeby nie było nam za bardzo do śmiechu, to i rezerwowy środkowy pomocnik Florian Flick, kontuzja, 12 dni do 2 tygodni, pięknie. A to takie naprawdę ciekawe zestawienie 50 największych młodych talentów futbolu do lat 19. No i co my tutaj właściwie mamy? Na pierwszym miejscu Jude Bellingham z Borussii Dortmund, a na drugim, no naprawdę sensacja, Kacper Kozłowski, który jest już w tym momencie w Ajaxie. I co warto podkreślić, z tego co wiem, to w rzeczywistości też mówi się o transferze Kozłowskiego właśnie do tej holenderskiej kuźni talentów. No ale powiedzmy sobie szczerze, on tam naprawdę mógłby rozwinąć skrzydła, a później dopiero wypłynąć na szerokie wody. Jesteśmy już przed naszym kolejnym ligowym spotkaniem. Tym razem wybieramy się do Hamburga na starcie z tamtejszym FC St. Pauli. Jesteśmy faworytem, a po tej porażce nieoczekiwanej na naszym obiekcie z Jahn Regensburg, no teraz oczekiwalibyśmy ponownie zwycięstwa. No i już jesteśmy w szatni tego domowego obiektu drużyny FC St. Pauli, a więc Millerntor Stadion. No nie zagramy w optymalnym składzie, jak wiadomo, nie mamy Nassima Boujellaba. W środku pomocy zastąpi go eksperymentalnie przesunięty Amin Harit. Tym samym na lewym skrzydle od pierwszej minuty zagra Sidi Sane. Po cichu liczymy na korzystny wynik. No niestety, porażki raczej nie można zaliczyć do korzystnych wyników. Przegrywamy ostatecznie 1-0, będąc zespołem nieznacznie lepszym, ale po raz kolejny zabrakło szczęścia pod bramką rywali. Kończymy ten mecz już w ustawieniu 4-2-4. Frontalne ataki zdały się na nic. No i jesteśmy z pustymi rękami. No i w tych oto kurwa jakże pięknych okolicznościach jesteśmy dwie kolejki bez punktów. Tym samym Hanower zmniejszył swoją stratę do nas już do 6 oczek, a Stuttgart do 14.
To jest druga pechowa porażka z rzędu, będąc w obu ostatnich meczach z zespołem nieznacznie lepszym przegrywamy. Trzeba sobie powiedzieć w tym momencie jedno i się tego nie bać, a właściwie bić już na alarm, bo jeśli w kolejnych spotkaniach zaliczymy następne takie wpadki, no to może się okazać, że nasza przewaga za chwilę niebezpiecznie stopnieje i niewiele z niej zostanie. No i do tego kurwa jeszcze dochodzą te kontuzje. Ryan Ait-Nouri dopiero co wyleczył poprzedni uraz, coś tam zagrał i znowu przepuklina, tym razem niezdolny do gry aż do 4 tygodni. No to jest ogromne osłabienie, a jeszcze dodatkowo przypominam, że płacimy mu miesięcznie 177 tysięcy euro. Dramat. No dobra, w tych jakże niesprzyjających okolicznościach przechodzimy już do naszego kolejnego spotkania w drugiej Bundeslidze. Tym razem na naszym Veltins Arena będziemy gościć ekipę FC Ingolstadt 04. Czy po tych dwóch porażkach z rzędu w końcu sięgniemy po wygraną? No nie da się ukryć, że na to spotkanie wychodzimy dość mocno osłabieni. Nie ma kontuzjowanych Boujellaba i Nuriego. Dodatkowo za kartki zawieszony jest Malik Thiaw, a więc zastąpią tych zawodników Kamiński, Çalhanoğlu i Bozdogan. A jaki będzie efekt? Miejmy nadzieję, że w końcu pozytywny. No i pozytyw jest, bo ostatecznie wygrywamy to spotkanie 3-2, ale to w jakich okolicznościach to był prawdziwy horror, jakiego w tym sezonie chyba jeszcze nie zaznaliśmy. Oto bowiem przy naszej naprawdę dużej przewadze prowadziliśmy zresztą już 2-0 po bramkach Czana Bozdogana i Fabio Silwy. Wydawało się, że ten mecz będzie już tylko formalnością i spacerkiem do samego końca. Jakże myliliśmy się, goście wyrównali po bramkach Duliewicza i Ekerta i rozpoczął się prawdziwy thriller. Jednak na nasze szczęście w 73 minucie z boiska schodzi z czerwoną kartką jeden z zawodników Ingolstadt, a już 3 minuty później Fabio Silva zapewnia nam zwycięstwo absolutnie fantastycznym, fenomenalnym golem, którego tutaj trzeba jeszcze pokazać. Tak to wyglądało. Bulter tutaj łamał akcję, atakowany Fabio Silva przechwytuje niesygnalizowane uderzenie, nieprawdopodobnie podkręcona piłka wpada pod spojenie. Dopisujemy sobie zatem te wywalczone w dramatycznych okolicznościach 3 punkty i tym samym powiększamy przewagę nad Hanowerem, który w tej kolejce tylko zremisował. Ależ to był mecz, no taki pełen niezdrowych emocji, nerwów, no naszemu Tomkowi Hajcie to się na pewno odbiło na zdrowiu, no ale co zrobić, no i takie spotkania się zdarzają, takie właśnie mecze pełne bólu, które trzeba gdzieś jakoś przepchnąć, żeby osiągnąć ten wynik. A wynik jest taki, że w końcu mamy miejsce barażowe. Oczywiście doskonale zdawaliśmy sobie sprawę, że to trzecie miejsce w lidze wcześniej czy później będziemy mieli zagwarantowane. Teraz tylko po prostu dopełniło się formalności. A zawodnikiem tego spotkania z Ingolstadt oczywiście Fabio Silva z dwoma trafieniami, oceną końcową 8,90.
Aż strach pomyśleć, ile już meczy uratował nam Portugalczyk. Okej, to przechodzimy już do naszego następnego spotkania w drugiej Bundeslidze. Tym razem wybieramy się do Greuther Fürth, a ja tylko przypomnę, że to spadkowicz z ubiegłego sezonu z pierwszej Bundesligi, dlatego pomimo, że jesteśmy faworytami w tym meczu, no to należy się odpowiedni szacunek i respekt dla rywala. Ale zanim jednak przejdziemy do naszego spotkania, to jeszcze gorąca informacja z ostatniej chwili. Oto bowiem w 30. kolejce drugiej Bundesligi VfB Stuttgart remisuje na wyjeździe 3-3 i tym samym, nie grając nawet w tej kolejce, jesteśmy już z awansem do pierwszej Bundesligi, a więc panie i panowie, stało się to, na co tak długo czekaliśmy. Oczywiście ten awans już od dłuższego czasu wydawał się już tylko formalnością, ale teraz w końcu go przypieczętowaliśmy. A tym samym nasz ukochany zarząd pospiesznie ustala nowe budżety na ten nadchodzący sezon w niemieckiej ekstraklasie. Płacowy w wysokości 2,5 miliona niecałe i transferowy 1,73 miliona. Nasz Tomek Hajto już zastanawia się, co zrobi z taką fortuną. A nasi fantastyczni kibice oczywiście rozradowani po tym awansie. Rzecznik kibiców, jak tu piszą, powiedział, że Hajto wprost rozkwita pod presją związaną z osiągnięciem sukcesu. No tak, oczywiście. Natomiast ulubieniec kibiców Mark Wilmots obsypał naszego menedżera gradem pochwał. No naprawdę piękne, ale przecież trudno się dziwić. Obaj razem z Tomkiem są dobrymi kumplami jeszcze z lat, kiedy grali razem w Schalke. Zarząd oczywiście też zadowolony, ale przypominam, oni jeszcze oczekują mistrzostwa. No dobra, awans do pierwszej Bundesligi mamy już w kieszeni, czas zatem skupić się na walce o tytuł mistrzowski, a kolejny krok do tego celu możemy zrobić już teraz w meczu z Greuther Fürth. Tyle tylko, że ponownie nie zagramy w optymalnym składzie, bo kontuzjowanych mamy ciągle Boujellaba i Nuriego. Mimo wszystko liczymy, że dobrze się tu spiszemy. 17 kwiecień, godzina 20:30, gospodarze w ustawieniu 5-2-1-2 na ataku Nielsen, Hrgota, a za ich plecami na dziesiątce Sabiri. My oczywiście w naszej standardowej formacji 4-3-3, tu jeszcze tylko przypomnienie dla wszystkich widzów telewizji. No i tabela, tu Greuther Fürth no zaskakująco słabo, w tym sezonie po 29 kolejkach 40 punktów na odległym 10. miejscu. Kobalt przy piłce i gospodarze rozpoczynają konstruowanie swojej akcji ofensywnej od linii obronnej. Dudziak, podanie do przodu, Nielsen schodzi tutaj do boku, wycofuje Dudziak, podanie do przodu, Sabiri, zagranie w pole karne w uliczkę, Hrgota niebezpiecznie strzela, no i niestety ta piłka wchodzi do bramki gdzieś przy słupku, no ale Miller się tu zupełnie nie popisał przy tym golu, no 9. minuta, no i niestety przegrywamy już 0-1. Karbownik z prawej strony, dośrodkowanie w pole karne, Fabio Silva zgrywa, ale niedokładnie, Dudziak przechwytuje piłkę, Nielsen, dalekie zagranie na wolne pole, Hrgota, ale jest groźnie, to będzie 2-0, Co zrobił Miller do pustej bramki? No i niestety 10. minuta, przegrywamy już 0-2, ale co zrobił nasz bramkarz? Rzucił się, kurwa, nie przymierzając jak na jakiś tapczan, no to jest tragedia. Ponownie zawodnicy Greuther Fürth przy piłce spokojnie budują swój atak pozycyjny, a my czy jesteśmy w stanie odkręcić tak niekorzystny wynik? No będzie ciężko. Sabiri, Nielsen, Hrgota, potężny strzał z ponad 20 metrów. No i co tu się stało? Gdzieś przełamuje to uderzenie ręce Millerowi i ta piłka ląduje w bramce. Co on dzisiaj wyprawia? To jest niewiarygodne, ale jest jeszcze weryfikacja, czy tam był spalony? Nie, gol uznany. Wznawiamy grę wyrzutem piłki z autu na wysokości pola karnego przeciwników, ale powiedzmy sobie szczerze, ten mecz jest już przegrany. Wyłożenie piłki Çalhanoğlu, ależ fantastyczne uderzenie zza pola karnego, takie podkręcone, weszło przy samym spojeniu. No i mamy gola, jest 3-1, 38 minuta. Ponownie rozpoczynamy wyrzutem piłki z autu, tym razem Karbownik do Palsona, ten tu powalczył, utrzymał się przy piłce, Matondo atakowany, wycofał, Karbownik podaje w pole karne, Matondo spod linii końcowej, Fabio Silva, no trafia w takiej sytuacji w słupek, ale szkoda. No i to jest koniec pierwszej połowy i pomimo, że w statystykach za to spotkanie jak na razie jest idealny remis, no to niestety wysoko przegrywamy, a to za sprawą w dużej mierze naszego bramkarza, który miał udział mniejszy lub większy we wszystkich straconych bramkach. Nie ma innego wyjścia, jeszcze w przerwie robimy podwójną zmianę. Boisko opuszcza Can Bozdogan i Amin Harit. W ich miejsce meldują się Simon Terodde i Sidi Sane. Przechodzimy na formację 4-2-4. No i cóż, ruszymy do ataku, bo nic już nie mamy do stracenia. Çalhanoğlu wyrzuca piłkę z lewej strony boiska. Fabio Silva wycofuje Palsson, Sidi Sane, Terodde tu zgrywa, Matondo ustawi sobie piłkę, uderzenie potężne, no ale Kral broni, jeszcze zbiera piłkę. Ładnie rozwija się ta nasza kontra, Terodde zagrywa na wolne pole do Fabio Silwy, ten rozpędzony, ale trochę wyrzuciło go to podanie do środkowej, Terodde uderza, no ale zablokowany, Matondo jeszcze zbiera piłkę, jest w obrębie pola karnego, ale atakowany, trochę tu zamieszanie, Fein jeszcze obraca się, strzela, ale bardzo niecelnie. Rozpędzony z piłką na prawym skrzydle Karbownik dośrodkowie, no ale trochę za mocno, Sane zgrywa, Çalhanoğlu, ale huknął, no ale znowu ten Kral. Asta przy piłce przy bocznej linii boiska, no próbujemy odebrać futbolówkę gospodarzom, no ale jest ciężko. Griesbeck, zagranie do Dudziaka, wypychamy tutaj Nielsen, zagranie na prawą stronę, Asta, ależ ma tu mnóstwo miejsca, będzie dośrodkował, tak jest, zamieszanie, Nielsen pakuje nam do bramki z najbliższej odległości, no i niestety 62 minuta, 4-1. Leżymy już na deskach, niech ten mecz się już kończy, ale gospodarze nie rezygnują. Hrgota, jeszcze uderzenie, Miller, no pierwsza dobra interwencja. Karbownik przy piłce i samotny rajd tego zawodnika prawym korytarzem boiska. Może jeszcze coś tu zrobimy. Matondo dośrodkowanie, Fabio Silva no dokłada nogę. No jest ta bramka przy słupku, chociaż jeszcze sędzia podbiega, sygnalizuje spalonego, ale nie jest gol uznany. No i to jest koniec tego spotkania. Naprawdę ciężko, kurwa, przejść nad tym wynikiem do porządku dziennego, bo zbieramy totalny oklep, prawdziwy wpierdol.
Ale też trzeba sobie powiedzieć, możemy podziękować naszemu bramkarzowi. Florian Miller na to zasłużył. No przecież przy każdym golu miał właściwie swój udział, no może oprócz tego czwartego, aczkolwiek i tam przy dośrodkowaniu mógł się zachować lepiej, wyjść do tej piłki, coś zrobić, a ten stał jak słup soli na tej linii, no i dostaliśmy w pustą bramę. Tym samym jesteśmy bez punktów, a nasza przewaga nad Hanowerem, która jeszcze nie tak dawno była aż 9-punktowa, zmniejszyła się do 5 oczek. Wysoka cena zmarnowanych okazji, no i też coś w tym jest, bo przecież gdyby Fabio Silva w tej końcówce pierwszej połowy wykorzystał tą swoją fantastyczną sytuację i strzelił na 3-2, no to w drugiej połowie ten mecz mógłby zupełnie inaczej wyglądać. A tak, piłka trafiła w słupek, no i nic z tego. Mamy zatem 4 ostatnie kolejki tego sezonu i 5 punktów przewagi nad drugim Hanowerem. Czy to dużo? No niekoniecznie, może być naprawdę bardzo ciężko. W 31. kolejce zmierzymy się na naszym Arena of Schalke z Fortuną Düsseldorf i teraz trzeba już obowiązkowo sięgnąć po zwycięstwo. Ryan Ait-Nouri i Nassim Boujellab są już w trakcie rehabilitacji po swoich kontuzjach. Teoretycznie moglibyśmy już nawet z nich skorzystać w tym meczu od pierwszej minuty, ale boimy się kolejnych urazów, dlatego na razie rozpoczną na ławce rezerwowych. Ale nawet bez tych zawodników no trzeba się zrehabilitować po tej klęsce w Greuther Fürth i sięgnąć po 3 punkty. No i mamy szczęśliwie te 3 punkty po tej porażce z Greuther Fürth 2-4 w takim samym stosunku, ale tym razem wygrywamy z Fortuną Düsseldorf 4-2. Ale i w tym meczu można mieć zastrzeżenia do gry naszego zespołu, bo prowadziliśmy już pewnie 4-0 i wydawało się, że jeszcze wyżej zdemolujemy gości. Tymczasem tracimy dwie bramki, jedną w doliczonym czasie gry w 94. minucie. Skandal. Oczywiście na pewno nie można mieć pretensji m.in. do Fabio Silwy i Rabi Matondo, bo obaj notują po 2 trafienia. Tym samym 3 oczka lądują na naszym koncie, ale nic nie zmienia to w tabeli, ponieważ Hanower wcześniej w tej kolejce również wygrał swoje spotkanie. Trzeba jednak twardo stąpać po ziemi, bo prawda jest taka, że ostatnio coś niedobrego dzieje się z naszą obroną na czele z bramkarzem. W ostatnich 3 spotkaniach tracimy aż 8 bramek, to nie jest normalne. No i tradycyjnie, jak już wygrywamy, to zazwyczaj laury najlepszego zawodnika zbiera Fabio Silva. Tym razem 2 gole, asysta, 8,90 ocena, brawo. No niestety marzec i kwiecień nie wyglądał najlepiej w wykonaniu naszego Tomka Hajty. W 7 rozegranych spotkaniach w drugiej Bundeslidze notujemy 4 zwycięstwa i aż 3 porażki. No a niestety takie wyniki znalazły swoje przełożenie na zmniejszenie naszej przewagi nad Hanowerem do zaledwie 5 oczek. To niewiele. To wszystko w tym odcinku, już serdecznie zapraszam Was na kolejny, w którym wszystko się wyjaśni, wszystko się rozstrzygnie. Czy obronimy fotel lidera i zostaniemy nowym mistrzem drugiej Bundesligi? O tym przekonamy się po rozegraniu ostatnich 3 kolejek sezonu. Na koniec, moi drodzy, chciałem Was jeszcze raz przeprosić za moje niedoskonałości wokalne w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że już w następnym będzie wszystko w porządku i będę w najwyższej formie. Tradycyjnie gorąco jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału, pozostawienia łapki w górę, komentarza, bo takie działania napędzają ten kanał. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.